Okej, dobra, wykręcimy resztę śrub. No w ogóle zessało się jakby jakieś ciśnienie. Oj, trzeba to będzie wszystko wyczyścić. No tutaj jak widzicie dużo łatwiej. No i mamy temat na wierzchu. Dobra. Oczywiście jak już tu jesteśmy, pamiętajcie, nie zapominajcie i od razu wywalamy te o-ringi, żeby przypadkiem nie wpadły. One są do wymiany za każdym razem. No moje oczywiście przejechały, nie wiem, czterdzieści pięćdziesiąt mil, może sto, ale i takie wymieniam. Już raz były splaszczone, to trzeba to od razu zrobić. I pamiętajcie, żeby je potem oczywiście włożyć, bo bez tego to będzie naprawdę poważny problem. Dobra, kolejnym etapem jest odkręcenie dolnych pokryw rockersa. E, śruby odkręcamy też zgodnie z sekwencją. Tutaj macie przód, tutaj macie tył. E, to jest śruba, proszę ja was, siedem szesnastych, więc ja to teraz zrobię zgodnie z sekwencją. Na przodzie pokazują, że to jest tak. Ta śruba, od tej zaczynamy, później drugi róg, trzecia to jest kolejny róg, czwarta ta strona, piąta środkowa i szósta środkowa. I tak to wygląda. Ja to zacznę od przodu. Nie wiem, jak one tu mocno przykręcone są. No ale spróbujemy. To coś się nagrało? Tak, nic nie widzicie nawet. Dobra, to pokażę na tyle jeszcze raz. Jeden, dwa z tyłu. O, tu będzie problem. Trzy, cztery, pięć i sześć. No dobra, to jedziemy z tym. Zobaczymy, jak to mocno skręcone jest. <laughs> Nie jest mocno. Raz. I teraz tam. I tutaj się nie dostaniemy tak łatwo. To będzie problemik. Ok. Do poluzowania tych śrub. No, na razie użyję imbusa. trzy szesnaste chyba wejdzie. Ale przy zakręcaniu no, będziemy mieli mały problem. Zobaczymy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, to jest druga poluźniona. Później trzecia to jest ta. No, trzeba się upewnić, żeby to dobrze siedziało.
To jednak istnieje życie po życiu, przynajmniej w kompozycji Dawida Podsiadło Mori.
Trzecia. Ta czwarta.
Nowość na zimno wiosnę na dziewiętnasty dzisiaj.
Już użyję tego imbusa sobie. Czwarta. Piąta.
Zakochany raper w romantycznej odsłonie Smolasty, herbata z imbirem już w notowaniu.
I szósta. Dobra. Jesteśmy w miejscu takim, że Udało się wykręcić śruby. Musiałem używać i płaskiego klucza, i imbusa, żeby się dostać do tych z tyłu. Ale udało się jakoś to wykręcić. U mnie <laughs> nawet nie było to sklejone, więc zobaczymy, co tu się wydarzyło dziwnego. Spróbujemy to jakoś tutaj wydostać. Oho. Ciekawa historia oczywiście. Tutaj sprężyna przeszkadza. O, z tamtej strony chyba będzie łatwiej. No, trzeba o tym pamiętać, że o, żeby nic nie uszkodzić. No i co? O, tak to wygląda od tamtej strony. O, zaraz zobaczymy, jak uszczelka. No widać, że tu olej jakiś. Zobaczymy, czy to coś puszczało. Pamiętajcie, że te śruby na tak zwanym tym high-endzie są dłuższe z tamtej strony, a te wewnątrz i wewnątrz i tutaj od strony filtra są krótsze zwyczajnie. Ja to sobie już tutaj tak poukładam. Śruby będą czyszczone i tak dalej, ale o tym później. Takie układam sobie tutaj, żebym później wiedział, co z tym zrobić. Później to opiszę. No tak to u mnie wygląda, Loctite'u nasrane, jak nie wiem, jakiś syf w ogóle. Nie wiem, o co tu chodzi. Uważajcie, żeby tu nic nie wpadało do silnika. Z tamtej strony świecę mam zasłonięte, spróbuję to odczepić. Spróbuję tu usunąć jakoś w miarę normalnie. Już widzę, że czeka mnie sporo roboty z czyszczeniem. Ale może nie będzie tak tragicznie. Okej, odeszło. I co my tu mamy? No tak.
Widać, że tutaj już nie ma za wiele. Mogło tu iść tędy. Ogólnie ciężko powiedzieć. Dobra, to mamy zdjęte. Teraz zdejmiemy przód. Tak, tak samo odkręcając śruby. Będziemy się zabierali za czyszczenie tego. Dobra, spróbowałem to, spróbowałem to jakoś ustawić, żebyście też coś więcej mogli zobaczyć. Robimy cylinder. Kurde. Robimy przedni. Tutaj mamy inną sekwencję trochę. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O. I tak, może tutaj na filtrze jakoś. Dobra, ciężko to idzie. Idzie nagrywanie na siedząco, więc dobra. Słuchajcie, jeszcze raz sekwencja. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Już tutaj to napocząłem, bo telefon mi się zużył. Musiałem go podładować. Ale tutaj no na przodzie to się pracuje zupełnie inaczej. Tam z tyłu jest tak ciasno.
I to wszystko przez Rudolfa. No przez Rudolfa. W weekend Polską będzie się pojawiał i kształtował aurę Rudolf.
Ale damy radę jakoś, nie poddajemy się.
Opadł deszczu i burze w sobotę na południu oraz w drugiej części dnia w centrum przelotne opady deszczu możliwe burze, zwłaszcza na południu.
Będzie zrobione. Będzie radość z jazdy. Tutaj ktoś nawalił chyba czerwonego Loctite'u. Powiem szczerze, że
Trochę dziesięć stopni na Suwalszczyźnie, piętnaście
no jest, jest grubo i biało i będzie czyszczenia dużo.
Poplista Plus. Dyskoteka Malina ze wspomaganiem, sportowe wzmocnienie mistrza, inne przeboje, no mocno piątkowe.
Może to jest ok.
Darek Maciborek, zapraszamy.
Tak. To już damy sobie radę z tym chyba. Tutaj są dłuższe śruby z tej strony. Śmierdzi. Ciekawe, czy tutaj coś w ogóle było ruszone.
Też lekko, nawet to nie sklejone jest. Coś tutaj. Chyba te uszczelki tu za bardzo nie trzymały, powiem szczerze. No dobra. Dobra, podkładamy. Patrzcie, jak tutaj nawalone widać. Ktoś naprawdę poniosło go trochę fantazja. Pfuh. Fuck. Będzie co czyścić. Nie wiem, widać coś? O. Jezu, aż się sypie z tego. Ja wiem, kto to robił, ale nie powiem. Co oni tu teflon dali? Boże, co to? A śmierdzi to? O Jezu. No dobra, zobacz, to samo odeszło praktycznie. No. <laughs> Tak jak podejrzewałem, nie? Jak tak można ludzi? Jedną uszczelkę zrobili, ale drugiej już nie. Tu jaki syf w ogóle. Nie powiem, kto to robił, ale zapłaciłem bardzo dużo pieniędzy. Kiedyś. Za tą robotę.
Systemów klimatyzacji Hejko. Hejko kropka p l.
Tak to wygląda od spodu. Tutaj nawet widać, że jest rozerwana w jednym miejscu uszczelka, więc no mamy przyczyny zabawy. Ok, ja sobie to odłożę. Ja pierdzielę. To jest chyba oryginalna uszczelka. Jeszcze bez pokrycia tej, tą gumą, tym silikonem. No grubo, to wszystko do czyszczenia pójdzie. Tutaj mamy sobie ułożone śrubki, podpisane, żeby było widać, wiadomo co do czego. A to wszystko będziemy musieli czyścić. Okej, dobra. No to mamy to rozebrane. Możemy sobie zajrzeć dodatkowo. Sytuacja. No i tutaj gdzieś ślady były tego wycieku, no z przodu gdzieś puszczało. I to wszystko gdzieś tam na rurę Sobie leciało i problem, nie? Dobra.